Witajcie w recenzji holograficznych pyłków srebrnego i złotego. Pojemność pyłków może będzie widać. Dołączone są do nich pacynki, ale moim zdaniem są niepotrzebne, gdyż nie wetrzecie ich w topy non-wipe. Albo wcieramy w dyspersję koloru bazowego srebrny, złoty bądź biały, tak jak ja użyłam, lub w dyspersję topu. Efekt jest, jak widzicie, ciekawy. Im mocniejsze światło, tym jest mocniejsze. Natomiast nie jest to takie mega rzucające się w oczy holo w porównaniu do popularnych pyłków, które zamawiacie, z tego co widzę po grupie wieloosobowo i potem dzielicie sobie je na mniejsze pojemności. Ja porównam Wam złote, które są w tym zestawie. To są pyłki według mojej rozpiski, tego tak jak ja zamawiałam kiedyś. Złote numer dziewiętnaście, dwadzieścia i dwadzieścia trzy. Natomiast jeśli chodzi o srebrne, będą to kolory jeden i dwadzieścia cztery. Natomiast yy, podkreślam, że nie wiem, jak to jest teraz, jak zamawiacie, czy to też są e, te same numerki tych pyłków, czy mm, może jednak inne. Pokażę Wam, jak to wygląda razem. W rzeczywistości y, kolor jakby srebra, który tutaj jest, jest taki sam. Natomiast y, faktycznie ten pyłek, który ja zamawiałam, on daje troszeczkę delikatniejszy efekt i moim zdaniem bardziej widać tutaj tą e, taflę niż e, w tych e, brokatach, e, nazwijmy to zestawowych. To jest dwadzieścia cztery, to jest jedyneczka u mnie. Natomiast jeśli chodzi o złoty, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia trzy.
Tutaj widać, że to jest zupełnie inny kolor. Ten jest najciemniejszy, ta dziewiętnastka, moja dziewiętnastka. Natomiast od dwudziestki i dwadzieścia trzy, czyli tych, co są po obu stronach mojego bazowego tipsa, też jednak kolorystycznie się różnią troszeczkę. No i tak jak mówiłam przy porównywaniu do srebra, tutaj tak samo ten efekt holograficzny jest troszeczkę hmm, no mniejszy droga, w sensie, że nie aż tak widoczny i jednak jest to bardziej tafla. Tutaj w tych zestawowych widać, że to jest mm, troszeczkę mm, grubszy pyłek. Porównam Wam jeszcze co do struktury pyłku, do tego, jak się mieni względem hybryd holograficznych marki Rosalind, bo niektóre z Was znają i jak widzicie, żeby nie było, że one są takie delikatne. To jest mega delikatny efekt holo. O. A ten jest taki, powiedziałabym, pośredni. <laughs> Patrząc do tych zestawowych, które się faktycznie mega, mega mocno mienią. Pyłku jest dosyć dużo. Nie zużywam go jakoś wybitnie dużo. W zasadzie tylko jedno umoczenie palca i e, cały tips został pokryty. Cóż, no jest to <laughs> kolejny holo w mojej kolekcji, który jest inny niż wszystkie, czyli fajnie. I fajnie, że się nie powtórzyły. Natomiast, tak jak mówię, dla tych, co już posiadają ten zestaw brokatów czy pyłków holograficznych, to będzie takie uzupełnienie kolekcji o kolejny złoty i srebrny. Mam, mam nadzieję, że Wam się podobało, że Wam się ta recenzja przyda i zapraszam do oglądania kolejnych.